One last touch. Helena, what would you think about your dad if you knew what he did to get it?
Dzień dobry wieczór, witam bardzo serdecznie. Kolejny odcinek Crime Scene Cleanera. I cóż, zaczynamy sobie w pokoju naszej córeczki. No jak widać, tęsknimy za nią bardzo mocno. Niestety stary musi robić, żeby córka mogła wyjść z tego, w czym teraz jest aktualnie. I tak, mamy jakieś nowe zadanie, co o dziwo nikt do nas nie dzwoni, Big Jim do nas nie dzwoni, co jest dosyć takie dziwne. Ale zobaczmy, co my tutaj mamy. Zacząłem czuć się lepiej, lekarze mówią, że leczenie działa i mogę częściej wstawać z łóżka. Gdzieś nawet dołączyłam do zajęć grupowych i było fajnie. Dobrze było znów się śmiać. Muszę jeszcze uważać, ale miło jest widzieć postępy. Nie mogę się doczekać, kiedy wrócę do domu i spędzę czas z tobą i Dexterem. Okej, spoko. Tutaj co mamy? Jest powiedział 10, 14,5 tysiąca. Wielkość lokacji największe. Moja galeria sztuki wymagałaby pańskich usług. W użyciu był cały budynek, więc może wymagać nieco więcej pracy. Było zaangażowanych wiele osób. Kiedy zjawi się pan na miejscu, zrozumie pan, o czym mowa. Tym razem nie wszystko poszło nam zgodnie z planem. Nie mogę ryzykować popełnienia kolejnych błędów. Mam już dość kłopotów z pewnymi ważnymi osobami i dlatego żywię nadzieję, iż pomoże mi pan w posprzątaniu obecnego bałaganu. A mam inny wybór? Tak średnio. No dobrze, zatem idziemy do samochodu i zobaczmy, co mamy tutaj za hawirę jakąś do ogarnięcia. Może nie tyle hawirę, co po prostu jakiś budynek. Współczesna sztuka, czy jakieś muzeum będzie. Chyba. Zobaczymy zaraz.
Seeing with my own eyes what these billionaires use their money for was disgusting. While some of us are trying to make ends meet, others find pleasure in some gruesome fun. The world really is just a playground for the rich.
O, w moreleczkę, no dobra.
Cleaning artist reporting for duty.
Tak trochę noc w muzeum mi się przypomina, jak tak na to patrzę. I tak, co my tutaj kuźwa teraz mamy? Oż ty wy... Nie będę mówił w co.
O, w bombeczkę. O, w bombeczkę. No tutaj troszeczkę tego kuźwa będzie. O, w bombeczkę. Jeszcze mamy piętro, no nie gadaj. O, w bombeczkę. Ula la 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 la, ula la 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 la, ula la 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 la.
Looks like a VIP area. But shouldn't it be off limits?
No powiem tak, no jest kuźwa co sprzątać i to... No, nie będę mówił ile. Ale jest kuźwa co sprzątać i to bardzo. O, no to ja się tutaj troszeczkę zabawię dłużej niż tą godzinę, coś tak czuję. Dobra, no oczywiście first things first, czyli zbieranie tutaj śmieci. Dobra, zacznijmy może od zera. Zacznijmy może od zera.
I believe that none of them came here to admire the art.
Tutaj też coś mamy. Tutaj jeszcze coś mamy. God damn it. O cię panie, no. To jest chyba największa lokacja, jaką do tej pory mieliśmy. Tak mi się przynajmniej wydaje, że to jest największa lokacja, jaką do tej pory mieliśmy, no bo większych już totalnie chyba nie było. Dobra, tak więc cóż, trzeba się zabrać do roboty. Potwieramy sobie wszystko. Ja pierniczę. Masakracja. Masakracja, no po prostu masakracja. Ja się czasami zastanawiam, co oni muszą tutaj robić, żeby tutaj był taki kuźwa syf. No ja nie wiem, to trzeba naprawdę chyba rozczłonkowywać wszystkie ciała. Trzeba wszystkich tak rypać, że to jest masakra, żeby taki syf tutaj narobić. Czekajcie, no kuźwa, tutaj coś jest. Czy będą się tak daleko latać? Żeby kuźwa sobie wodę wymieniać? Jeśli tak, to chujowo. Jeśli tak, to jest naprawdę do dupy. Czy ja muszę jeszcze dinozaura składać? Do kupy? Czy mi się tylko tak wydaje? Czy ja muszę cię gościa składać do kupy teraz, czy mi się tylko tak wydaje? Kurwa, ja muszę go składać do kupy. Ja pierdolę. No seriously? To nie było raczej tutaj. Proszę wypierdalać. Dobra, co my tu mamy?
I think I've seen this film before.
Dobra, jakiś dowód, ale dwa razy mi się nacisnęło przypadkowo. Nieważne. Oj, co z tym? Z tym jestem, to będę się męczyć, coś tak czuję. Ja z tym jestem, będę się kuźwa męczyć. Bo tu jest tyle kuźwa pomieszczeń, tyle zakamarków pewnie, że tutaj się będę męczyć z tym, nie? Dobra, co mamy tutaj?
Na jutro zaplanowany jest event dla VIP-ów. Potraktuj to jako dzień wolny, nie ma potrzeby niczego wyłączać. Technik zajmie się wszystkim. Do zobaczenia w poniedziałek, miłego odpoczynku, menadżer.
Never say no to a paid day off.
No dosłownie. Więc nasz tutaj ochroniarz dostał dzień wolny. Okej. Z jednej strony fajnie, a z drugiej strony widać, czym to się skończyło. No, skończyło się krwawą łaźnią. Pozbierać to całe gówno. Tutaj mamy kolejną część perkusji. Tu muszę... What the... Kurwa, człowieku, ty weź mnie kurwa nie strasz, tak? Ja pierdolę, myślałem, że mi tutaj zaraz jakiś jumpscare na pysk wyleci. Ty jesteś jakiś pojebany chyba, typie. No dobra, nie za bardzo idę zgodnie z moimi takimi jakby regułami, że najpierw śmieci, potem ciała, a potem na sam koniec dopiero sprzątanie. Ale no cóż, no życie, nie zawsze się udaje robić to tak, jak się to robiło zawsze. Weź to wyłącz, tutaj mamy jeszcze jakąś taśmę. To też miałem się na przyda i tak przydają, więc whatever. Gdzie mam tutaj wiadro z wodą? Nie wiem. Tutaj gdzieś powinno coś być, ale kuźwa nie wiem. Nie wiem totalnie, gdzie to jest. No ja
Praise the Duck Lord.
O madre mia. Coraz więcej się robi tych pokoi. Na moje zajebane nieszczęście. Na moje zajebane nieszczęście robi się coraz więcej tych pierdolonych ciał i tych. Dobra. One się połączą? O, połączyły się. Czy muszę idealnie po prostu nakierować tymi śmieciami na siebie, żeby one się połączyły? Okej. Tutaj mamy chyba wszystko już ogarnięte. Chyba że jeszcze jakaś mała pierdółka zostaje. Tutaj jeszcze śmieć. Tutaj jeszcze śmieć. Tutaj jeszcze mamy jakieś rzeczy. Nie wiem, czy tam na górę też mam iść, czy nie. Nie mam pojęcia. Ale weźmy i się przekonajmy. Co my tutaj mamy? Aha, okej. Więcej szczęścia w następnym życiu. Okej.
Was it really that funny to the almighty VIPs?
No. Widzę, że tutaj mamy kolejne ciało. Kolejne ciało mamy tutaj.
No i przebity tą kością od Reksia oczywiście, bo żeby inaczej. Dobra, nie za bardzo chciałem tak zrobić, ale no cóż, no. Tak się zrobiło samo, więc okej. A Boże, człowieku, jeszcze mi tutaj narobiłeś mi to jeszcze syfu. Dobra, jeszcze przynajmniej gąbką to doczyszczę. I kolejne ciało, które trzeba odnieść. No dobra, mamy już ponad połowę tych ciał odniesioną. Trzeba będzie jeszcze te części Reksia przyklejać do niego. Ale jeszcze sporo roboty, jeszcze to jest ciul roboty. Tutaj jeszcze jest w cholerę roboty tak naprawdę. Dobra, tutaj mamy chyba wszystko załatwione, chociaż nie, no bo tutaj jeszcze jest. Dobra, to jeszcze tutaj trzeba to ogarnąć. Cyk, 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 myk, pyk. U siebie dopiero u siebie, u obcego na odpierdol. Więc tutaj robimy na odpierdol. Nie wiem, po co są te skrzynki w ogóle tutaj. Ja pierniczę. O, to już chyba wiem, do czego to prowadzi, nie? Jakiś robot myjący chyba tutaj jeździ. No a jak żeby inaczej, dobra. Typie. No.
Fuck you.
O. Idealnie. Dobra, idealnie. Już myślałem, że go nigdy nie rozwalę. No sorry, ale muszę sobie znaleźć nowego robocika sprzątającego. Bo ten niestety był chujowy. Ten niestety nie zdał egzaminu. No i chuj, teraz muszę wymieniać tutaj wszystko.
The best defense is a good offense. The dinosaur went on a killing
Dobra, doleci czy nie doleci? Chyba doleci. Też nie mam pewności. O, tutaj doleciało. No jest zajebiście, o to chodziło. Dobra, jeszcze trzy ciała trzeba będzie znaleźć. Jeszcze trzy ciała. Ale ja tego raczej wątpię, że ja to zrobię na 100% to miejsce. Raczej w to bardzo mocno wątpię. A, dobra, co my tu jeszcze mamy? Tutaj mam mopy brudne, czy wszystkie? Wszystkie. Czyli teraz trzeba iść sobie umyć te mopy. Nie tego, tylko te. Tylko kto mi powiedział, mam wiadro, tutaj mam wiadro.
O mój Boże, no ja teraz wiadro też muszę wymienić. Znaczy, tfu, muszę wymienić wodę w wiadrze. Boże święty, jak mi się wszystko plącze. Masakra. No to może dlatego, że ta lokacja jest totalnie zbyt duża. Ona jest totalnie zbyt duża. Nie wiem, kto wymyślił tą lokację, ale no poleciał po bandzie i to ładnie. Ja tu już jestem po cięciu. Dla was to było no sekundowe cięcie, dla mnie to było kuźwa kilka dni. Znaczy kilka, no ze 2 dni na pewno. Bo no niestety wczoraj nie usiadłem do nagrywania, bo nie było jak. Musiałem załatwić kilka spraw na mieście. Więc wczoraj jak wróciłem, to wróciłem dopiero po 21 i nie miałem ochoty już totalnie na nic, nawet na życie. Więc stwierdziłem, że odpuszczę sobie i dzisiaj normalnie sobie już na spokojnie przysiądę. A że mam ciszę i spokój w domu przynajmniej na chwilę, to wykorzystam tą chwilę i spróbuję może zakończyć tą lokację, chociaż może to jest szerokie i głębokie, a tutaj to no nie będę mówił co, ale przerąbane jest totalnie, nie? <clears throat> No twórcy gry pojechali po bandzie, robiąc tutaj to miejsce, naprawdę. Pojechali po bandzie. Aha, no 3 zużycia już do wymiany. Sztylet i kolejne ciało.
Chances of getting killed by a dinosaur are low, but never zero.
Czy mamy kolejne ciało, czy zostaną nam jeszcze dwa ciała do znalezienia? Jej, zawsze to bliżej. Nie wiem, jak on może stawiać takie wielkie statuły na miejscu, ale no dobra. Tutaj jeszcze. Urąbany jak stół z TVN-u. Dobra. Czy gdzieś to... O, no oczywiście, po co ja się pytam, czy jeszcze gdzieś? Po co ja się pytam? Po co ja się cholera jasna pytam? Skoro to jest wiadome, że oczywiście, że jeszcze jest. Ja od razu mówię, że ja tej lokacji nie zrobię 100%. Nie ma bata. Ona jest zbyt wielka i tutaj jest zbyt dużo pierdółek, które nie mają... Znaczy, zostały wywalone ze swojego miejsca. Nie chciałem tego tak robić, ale dobra. Można i tak. Nie chcę. Czemu to jest takie kurwa skrzywione? Ktoś tu ma kurwa taką skoliozę? Dobra, mogę to sobie zrzucić, chociaż coś, że to się rozleje i tak. Albo i nie. Pronto. Nie wiem, gdzie to powinno być. Totalnie nie mam pojęcia, gdzie to powinno być. Any ideas? Where it should be? Co?
What? Co? Ale... No. Nie ogarniam, kurwa, czy to jest tutaj, czy to ma być tam? Chyba na dole, nie wiem, kurwa, bo to tak mnie szaleje, że ja nie mam pojęcia, co nie? O, tu jeszcze Herakoka. Gdzieś tu jeszcze jest Herakoka? A, to jest Kasiwo. To jest Kasucci, kurwa. Dobra, chodź tu tutaj, gnoju.
He must have had some other plans then, just to participate in their game.
Chodź tu, gnoju, idziemy cię, kurwa, zapakować. Na prezent, a że święta się akurat zbliżają, to pójdziesz, kurwa, do jakiegoś szczęśliwego dziecka. Będziesz jego, kurwa, sługą. Będzie zajebiście. Mówię ci, mordo, mówię ci. Dobra, pakuj się do miski. Pięknie. O to chodzi, to ja lubię. Kurwa, tutaj musi być ten gamingowy śmieć. A gdzie ja skończyłem, kurwa? Chuj wie. Tutaj muszę jeszcze poukładać te wszystkie rzeczy, pierdoły. Dobra, co tu jeszcze, kurwa, brakuje? Krzesło brakuje. Proszę bardzo, masz krzesło. Coś jeszcze brakuje, jeszcze jedno krzesło, ale chuj wie, gdzie ono jest. <clears throat> Tego gnoja muszę zanieść tam, kurwa. Do tego pokoju żółtego, gamingowego. Znaczy żółty może i nie gamingowy, ale no. Zwał jak zwał. Coś tam, jakiś napis? Information. No i same prostokąty. Czyli tak jak myślałem. Dobra, widzę, że tutaj jeden secret opiera się właśnie na tych telewizorach, że muszę odwzorować kolory, żeby otworzyć te drzwi. Muszę odwzorować jakoś te kolory, kuźwa. O, to będzie ciężkie. Więc albo chybił trafił, albo nie wiem. <clears throat> No to będzie ciężko. Dobra, no muszę to po prostu robić tak, że... Czekajcie, tam to było różowe. Ten jest zielony, niebieski, pomarańczowy. Czy to jest różowe? Tutaj jest zielone. Dobra, okej. No, kurwa. Czyli tak, tutaj jest różowe, tutaj jest zielone. Tak, czy nie? Chuja.
Czekajcie, tutaj jest pomarańczowe. Tutaj było niebieskie? Czy jak to miało być, kurwa? Ten miał być wyłączony, ten miał być wyłączony, to jest niebieski, tutaj jest pomarańczowy. Tak czy kurwa nie? Tak czy kurwa nie tak? Ja pierdolę, weź to kurwa ogarnij. Ten jest wyłączony jakby, ten też jest jakby wyłączony. <clears throat> Czy tak? Ten jest jakby wyłączony i ten jest jakby wyłączony. Niby jestem wzrokowcem, ale kurwa tutaj to ja mam problem. Ale dobra, no spróbujmy, czyli tak. Tutaj jest niebieski.
What is that even for?
Dobra, mamy to. Wystarczyło tylko jeden ten zmienić. I mamy secret. Katana. Aha. What the fuck? Aha. Ale to było kurwa dziwne. Ty kurwa nie jest straż. <clears throat> Economy of Pain. Ja pierniczę, jakie to było kuźwa dziwne. No i co ja mam zrobić sobie z tą kataną? Wsadzić ją sobie gdzieś, gdzie słońce nie dochodzi, czy o co chodzi? I co, będę musiał teraz walczyć kuźwa z jakimś posągiem, czy jaki chu? Ja pierniczę, to jest dziwne. Dobra, z tego co widzę, następny secret to jest gdzieś tutaj. I ma powiązanie tutaj z tym. Co, mogę sobie to wyekwipować, czy co? Kurwa, chuj mi topór. Ja chyba mogę toporkiem sobie szybciej niszczyć rzeczy. Ale shit. A mam gdzieś tutaj tą katanę, czy ona mi uciekła jakby?
<clears throat> Mam tą katanę. Partę destrukcji, boże. No niby, że teraz ja mam się wspiąć po tych kasetach, ale jakim sposobem to ja nie mam pojęcia. Czekajcie, ja muszę sobie coś podstawić, bo ja jestem kurde za niski tutaj. No to będzie ciężkie. Ja pierniczę. Czekajcie, ja mam pomysł, tylko <laughs> będzie debilny, ale maybe, że się uda. Nie, może ja się nie umiem wspinać, nie mam pojęcia. Teraz to zabieram, daję sobie to tutaj. No właśnie, tego się obawiałem, że ja spadnę. <clears throat> Tego się właśnie obawiałem. Po prostu, że albo spadnę, albo właśnie się to odpierdoli. Bo ja nic tutaj nie mam stałego. Czekajcie, to ja muszę zamknąć. Dawaj mi to. No i będzie ciężkie as fuck. Wiem, że pewnie robię nie tak, jak powinienem. Że pewnie jest łatwiejszy sposób i tak się zastanawiacie, co ja tutaj odpierdalam. Ale no cóż, no innego wyjścia jakby troszeczkę nie widzę. Jestem zbyt ułomny, tak, żeby jakby wymyślić coś bardziej logicznego. A jeszcze trochę trzeba się powspinać. Stawię się tutaj. I teraz tutaj mamy, dobra. <clears throat> Dobra, i co mamy tutaj za secret? Tak trochę nic ciekawego. Co to jest? O! Proszę, proszę. No i dobra. I Essa. Dobra, no to co? Sekrety mamy już chyba ogarnięte. Bo z tego co widziałem są dwa. Więc sekrety też mamy raczej ogarnięte. Tutaj raczej nic nie widać na dole. Więc o tutaj się już nie martwię. No i cóż, i można stąd chyba wywalać już. Tak. No. Dobra, walić. I pewnie i tak mi się zrespi, więc walić. Dobra. Adios amigos muchachos. Gotta move out. Dobra. Trudno, nie zrobiliśmy tego na 100%, ale macie, no. Półtorej godziny ja tutaj się z tym walił. Dobra, trudno. Pierwszy chapter tylko nie skończyłem na 100%. Trudno się mówi, żyje się dalej.
I tak mamy 22 tysiące. Not bad. I 14, no prawie że 15 punktów. Ale z tymi secretami to by było ciężko, co nie? Żeby odnaleźć tam te sekrety. Dobra, drzewko umiejętności. Co my tu jeszcze możemy sobie zrobić? Bo ja już totalnie nie mam pojęcia, co mogę sobie tutaj zrobić. Może bym tą sobie podwójną gąbkę bym sobie może zrobił. To nie za bardzo mi się przydaje, to walić, tu mamy wszystko, detergenty też, nie, tu mamy wszystko. Dobra, gąbki możemy sobie porobić. To możemy sobie zrobić, to... Znaczy mamy minus 4, to sobie weźmy to, to i to. No jest co. Styl Akimbo już mamy odblokowany. Podwójna gąbka. Zajebiście. Dobra, zobaczmy sobie, co będzie jeszcze w następnej misji. Bo jestem ciekaw.
I've been working so hard for this moment. And now, everything is finally ready. You really thought you could get away with killing my daughter? No, no, no. It's time you learned your lesson.
Boys, let's get this party started.
Okej, nie wiem, o chuj chodzi, ale zapowiada się ciekawie. Przez chwilę myślałem, że to jest nasz...
Is it okay to keep doing this, Dexter? Working in such a despicable profession.
Myślałem, że na początku to jest nasz bohater główny.
How can I even put a stop to this?
Ale z tego co widzę, to tak średnio. Co my tutaj mamy od niego?
It's Jim. Some lazy workers tried to screw me over, so now they are dead. I have no intention of dealing with that shit again. Do you know how hard it is to find loyal employees nowadays? So how's it gonna be, Kowalski? Are you more loyal than the guys whose corpses you'll be collecting? I believe so. Check your email for details.
Each one of your tasks makes me more of a corpse, Jim.
Dobra ludzie. No, tą misją zajmiemy się już w następnym odcinku, bo ten odcinek już nie wiem, ile on trwa. Z tego, co ja tutaj widzę, mam nagrane godzinę, ale ile on będzie miał w rzeczywistości, nie mam pojęcia. Tak więc jeśli wam się spodobało, chcecie więcej, zostawcie lajka oraz suba z dzwonem, będzie przegapić kolejnego odcinka z Crime Scene Cleanera oraz innych serii, które będą na tym kanale. I cóż, ja się z wami żegnam, trzymajcie się, do następnego, see you next time.